To jest, są wodorosty. Tam znajduje się ikra. To jest, to jest moje znalezisko. Znalezione pod wodą. Wygląda zajebiście. No, może dla niektórych może być obrzydliwa, no, ale to jest zjawisko przyrody. Znajdujemy się nad Dojlidami. Nadajemy transmisję, więc będziemy dawać na bieżąco relacje z Dojlid. Dziękuję za uwagę, a to jest właśnie moje oto. Oto są moje wodorosty. Dziękuję za uwagę. Wróć. Więcej informacji znajdziecie pod kolejnymi filmami. Dziękuję.